Puchatek pewnego dnia siedział u siebie w domu i liczył garnczki miodu, gdy nagle ktoś zapukał do drzwi. Czternaście, powiedział Puchatek. Proszę wejść. Czternaście. Zaraz, a może piętnaście? Masz ci los, ktoś mi przeszkodził. Dzień dobry, Puchatku, rzekł królik. Jak się masz, króliku? Czternaście, prawda? Czego czternaście? Garnczków miodu, które liczyłem. Tak, czternaście. Czy aby na pewno? Nie, odparł królik, ale co za różnica. Tak tylko chciałem wiedzieć, powiedział Puchatek potulnie, żeby mógł sobie powiedzieć, zostało mi jeszcze czternaście garnczków miodu. A może piętnaście? Więc przypuśćmy, że szesnaście, powiedział królik. Przyszedłem po to, żeby cię zapytać, czy nie wiesz czasem, gdzie jest mały. Zdaje się, że nie, odparł Puchatek. Po czym pomyślał trochę i zapytał, a kto to jest mały? Jeden z moich krewnych i znajomych, odparł królik lekceważąco. Niewiele to powiedziało Puchatkowi, ponieważ królik miał tak dużo krewnych i znajomych, tak rozmaitych rodzajów i wielkości, że nigdy nie wiadomo było, czy małego należy szukać gdzieś na wierzchołku drzewa, czy na płatku jaskra. Nie widziałem dziś w ogóle nikogo, powiedział Puchatek, komu można byłoby powiedzieć, jak się masz, mały. A na co ci on potrzebny? Ja go nie potrzebuję, odparł królik, ale zawsze dobrze wiedzieć, gdzie jest jaki krewny i znajomy, czy się go potrzebuje, czy nie. Aha, rozumiem, rzekł Puchatek. Czy on zaginął? Otóż jest taka sprawa, powiedział królik, że od dłuższego czasu nikt go nie widział, więc przypuszczam, że zaginął. W każdym razie, ciągnął dalej z bardzo ważną miną, obiecałem Krzysiowi, że zorganizuję poszukiwanie, żeby go odnaleźć. Więc chodź ze mną. Puchatek pożegnał serdecznie swoje czternaście garnczków miodu i mając błogą nadzieję, że jest ich piętnaście, razem z królikiem poszedł w głąb lasu. Więc teraz, powiedział królik, rozpoczynamy poszukiwanie, które ja zorganizowałem.
Coś ty z nim zrobił? Zorganizowałem. To znaczy, że, czyli że to jest to, co się robi z poszukiwaniem, kiedy każdy szuka w innym miejscu. Chodzi mi o to, Puchatku, żebyś ty najpierw szukał w okolicy sześciu sosen, a potem poszedł do sowy i tam czekał na mnie. Rozumiesz? Nie, odpowiedział Puchatek. Co mam zrobić? Więc spotkamy się przed domem sowy mniej więcej za godzinę. Czy prosiaczek jest też zorganizowany? Wszyscy jesteśmy zorganizowani, odparł królik i poszedł. Puchatek, gdy tylko królik zniknął mu z oczu, przypomniał sobie, że zapomniał zapytać, kto to jest mały. Czy należy do tego rodzaju krewnych i znajomych, którzy siadają komuś na nosie, czy też do tych, na których się przez pomyłkę nadeptuje. A ponieważ było już za późno, aby się dowiedzieć, Puchatek pomyślał, że zacznie poszukiwanie od szukania prosiaczka i zapytania go, czego oni właściwie szukają, zanim sam zacznie szukać. Nie będę chyba szukał prosiaczka przy sześciu sosnach, rzekł Puchatek do siebie, ponieważ został on zorganizowany w zupełnie innym miejscu. Więc najpierw poszukam zupełnie innego miejsca. Ciekaw jestem, gdzie ono jest. I ułożył sobie w głowie taki plan. Kolejność szukania rozmaitych rzeczy. Pierwsze. Zupełnie inne miejsce, żeby znaleźć prosiaczka. Drugie. Prosiaczek, żeby dowiedzieć się, kto to jest mały. Trzecie. Mały, żeby znaleźć małego. Czwarte. Królik, żeby powiedzieć mu, że znalazłem małego. Piąte. Znowu mały, żeby powiedzieć mu, że znalazłem królika. Z czego wynika, że zanosi się na bardzo kłopotliwy dzień, pomyślał Puchatek idąc lasem. W chwilę potem okazało się, że dzień był naprawdę bardzo kłopotliwy, gdyż Puchatek tak był zajęty niepatrzeniem, którędy idzie, że stąpnął na kawałek lasu, który był przez pomyłkę wpuszczony w ziemię. Więc miał tylko tyle czasu, aby móc pomyśleć: ja fruwam, robię to, co robi sowa, ciekaw jestem, jak się zatrzymać. Gdy nagle zatrzymał się, bęc. Aj, coś zapiszczało. To dziwne, pomyślał Puchatek, powiedziałem aj, wcale nie ajając. Pomocy! Zakwiczał piskliwy, wysoki głosik. To znowu ja? Pomyślał Puchatek. Miałem wypadek i wpadłem do studni i mój głos stał się piskliwy i wydobywa się ze mnie, choć ja wcale tego nie chcę, ponieważ coś sobie zrobiłem w środku. Masz ci los.
Pomocy! Pomocy! Znów to samo. Mówię rozmaite rzeczy, choć wcale nie mam zamiaru tego robić. Musiał mi się wydarzyć bardzo przykry wypadek. I potem pomyślał, że może gdyby chciał naprawdę coś powiedzieć, wcale by tego nie potrafił. Więc, aby się upewnić, powiedział głośno: Bardzo przykry wypadek spotkał Kubusia Puchatka. Puchatku, pisknął głosik. To prosiaczek, zawołał Puchatek. Gdzie jesteś? Pod spodem, rzekł prosiaczek w sposób bardzo podspodni. Pod spodem czego? Ciebie, kiwnął prosiaczek. Wstań. Och, powiedział Puchatek i zerwał się szybko. Czy ja spadłem na ciebie, prosiaczku? Spadłeś na mnie, potwierdził prosiaczek, macając się na wszystkie strony. I naprawdę nie chciałem, rzekł Puchatek z żalem. I ja nie chciałem być pod spodem, powiedział prosiaczek ze smutkiem. Ale na szczęście nic się złego nie stało, Puchatku. I tak się cieszę, że to byłeś ty. Co to było? Spytał Puchatek. Gdzie my jesteśmy? Zdaje się, że jesteśmy w jakimś dole. Szedłem sobie szukając kogoś i nagle już mnie nie było. I akurat kiedy wstałem, żeby zobaczyć, gdzie jestem, coś spadło na mnie. I to byłeś ty. Ach tak, westchnął Puchatek. Puchatku, powiedział prosiaczek z niepokojem i przytulił się do niego trochę mocniej. A może wpadliśmy w pułapkę? Puchatek w tej chwili wcale <clears throat> o tym nie myślał. Ale teraz skinął łebkiem, gdyż nagle przypomniał sobie, jak to kiedyś razem z prosiaczkiem urządzili misiową pułapkę na słonie. I teraz zrozumiał, co się stało. On i prosiaczek wpadli do słoniowej pułapki na misie. Ot, co się stało. A co będzie, kiedy przyjdzie słoń? Spytał prosiaczek drżąc, gdy usłyszał te okropne wieści. Może on cię nie zauważy, prosiaczku, pocieszał go Puchatek, bo ty jesteś bardzo małym zwierzątkiem. Ale on zauważy ciebie, Puchatku. Tak, zauważy mnie, a ja jego zauważę, mówił Puchatek z namysłem. I będziemy się zauważać. On mnie, a ja jego przez długi czas, a potem on powie ho, ho. Prosiaczek wzdrygnął się lekko na myśl o tym ho, ho i zaczęły mu dygotać uszka. A co, co ty mu powiesz? Zapytał. Puchatek spróbował pomyśleć o czymś, co mógłby odpowiedzieć, ale im bardziej myślał, tym bardziej czuł, że nie ma żadnej odpowiedzi na ho, ho powiedziane przez słonia. Takim głosem, jakim ten słoń to powie.
Nic mu nie odpowiem, rzekł w końcu Puchatek, tylko mruknę do siebie samego, jakbym czekał na coś. A może on znowu powie ho, ho? Zapytał prosiaczek drżąc. Powie, odparł Puchatek. Uszka prosiaczka zaczęły dygotać tak szybko, że musiał przyłożyć je do brzegu pułapki, aby utrzymać je w spokoju. Powie to znowu, rzekł Puchatek, a ja będę dalej mruczał i to go zaniepokoi, bo jeżeli ktoś mówi dwa razy ho, ho w ten sposób żarłoczny, a druga osoba tylko mruczy, i kiedy ten ktoś trzeci raz zaczyna mówić ho, ho, to znaczy, że... Że co? Spytał prosiaczek zdumionym szeptem. Że to nie jest, rzekł Puchatek. Co nie jest? Puchatek wiedział, co miał na myśli, ale ponieważ był misiem o bardzo małym rozumku, więc nie potrafił tego wyrazić słowami. Chcesz powiedzieć, że to nie jest takie chochocholiczne? Rzekł prosiaczek pełen nadziei. Puchatek spojrzał na niego z podziwem i powiedział, że to właśnie miał na myśli, ponieważ nie można mówić ho, ho, kiedy tamten sobie w najlepsze mruczy. A jeśli on powie co innego? Spytał prosiaczek. Otóż właśnie, on wreszcie powie, co to wszystko znaczy. A ja wtedy powiem, i to jest świetna myśl, prosiaczku, która w tej chwili właśnie przyszła mi do głowy. Ja powiem, to jest pułapka na słonie, którą sporządziłem i czekam, żeby słoń w nią wpadł. I będę dalej mruczał. Wtedy on się bardzo zmiesza. Puchatku, zawołał prosiaczek. I teraz on z kolei spojrzał z podziwem na Puchatka. Uratowałeś nas. Tak myślisz? Zapytał Puchatek, nie będąc tego zupełnie pewnym. Za to prosiaczek był zupełnie pewien i biegł myślą coraz dalej i dalej i widział Puchatka i słonia rozmawiających z sobą. I nagle pomyślał ze smutkiem, jakby to było pięknie, gdyby to on, prosiaczek, rozmawiał ze słoniem tak godnie, a nie Puchatek, chociaż on Puchatka bardzo, a bardzo kochał. Bo prawdę mówiąc, to on, prosiaczek, miał więcej rozumu niż Puchatek i rozmowa toczyłaby się lepiej, gdyby on, prosiaczek, a nie Puchatek był w niej jedną ze stron. A potem po jakimś czasie byłoby tak miło wspominać wieczorami ten dzień, kiedy to tak odważnie rozmawiał ze słoniem, tak jakby słonia wcale nie było. Teraz to mu się wydawało takie łatwe. O, prosiaczek wiedział dokładnie, jak będzie mówił ze słoniem. Słoń żarłocznie. Ho, ho! Prosiaczek od niechcenia. Tralala, tralala. Słoń, zdziwiony i już nie taki pewny siebie. Ho, ho! Prosiaczek coraz bardziej lekceważąco.
Taram pam pam, taram pam pam. Słoń zaczyna mówić ho ho i zmienia to niezręcznie w chrząkanie. <clears throat> Co to wszystko znaczy? Prosiaczek zdziwiony. Och, to jest po prostu pułapka, którą zastawiłem i czekam na słonia, żeby się w nią złapał. Słoń ogromnie zmieszany. O! Czy to prawda? Prosiaczek. Tak. Słoń niespokojnie. O! Myślałem, myślałem, że to jest pułapka, którą ja zastawiłem, żeby nałapać prosiaczków. Prosiaczek zdziwiony. Ale skąd? Słoń. W takim razie przepraszam. Musiałem, musiałem się pomylić. Prosiaczek. Mam wrażenie, że tak. Bardzo mi przykro. Słoń. W takim razie myślę, że będzie lepiej, jeśli sobie pójdę. Prosiaczek niedbale. Cóż, jeśli musisz, to trudno. A gdybyś przypadkiem zobaczył Krzysia, to powiedz mu, że chciałbym się z nim widzieć. Słoń skwapliwie i przymilnie. Oczywiście, oczywiście. I pędem ucieka. Puchatek, który miał być nieobecny, ale okazuje się, że bez niego nie można się obejść. Ach, prosiaczku, jakiś ty dzielny i mądry. Prosiaczek skromnie. Och, wcale nie, Puchatku. I potem, gdy zjawia się Krzyś, Puchatek może mu o wszystkim opowiedzieć. Kiedy prosiaczek tak sobie rozkosznie marzył, a Puchatek zastanawiał się znowu, czy było ich czternaście czy piętnaście, poszukiwania małego trwały w dalszym ciągu po całym lesie. Mały w rzeczywistości nazywał się Bardzo Mały Żuczek, ale dla skrótu nazywano go po prostu Mały, jeśli w ogóle kiedykolwiek mówiło się o nim, co zresztą rzadko się zdarzało. A było to tak, że Mały stał sobie przez chwilę z Krzysiem, a potem poszedł, by obejść krzak jałowca dookoła w, dla wprawy. I zamiast wrócić z drugiej strony, jak się można było tego spodziewać, nie wrócił i nikt nie wiedział, co się z nim stało. Myślę, że on po prostu poszedł do domu, powiedział Krzyś do królika. Czy powiedział ci na odchodnym do widzenia i dziękuję za mile spędzony czas? Zapytał królik. Powiedział tylko cześć i poszedł, odparł Krzyś. Aha, rzekł królik. A po krótkim namyśle mówił dalej. A czy dostałeś od niego potem bilecik, w którym pisał, jak bardzo mu było miło i jak żałuje, że musiał tak nagle odejść? Krzyś powiedział, że nie dostał. Aha, rzekł królik z bardzo ważną miną. Widzę, że to sprawa poważna. Mały zaginął. Musimy natychmiast rozpocząć poszukiwanie zaginionego.
Krzyś, który myślał o czymś innym, powiedział: gdzie jest Puchatek? Ale królika już nie było. Więc wrócił do domu i zrobił rysunek, na którym był wyobrażony Puchatek idący na spacer około siódmej rano. A potem wdrapał się na wierzchołek drzewa i zlazł na dół. A potem pomyślał, co też Puchatek może teraz robić, i poszedł do lasu, żeby się z nim zobaczyć. Wkrótce doszedł do miejsca, gdzie był piaszczysty dół. Zajrzał do środka, a w tym dole leżeli Puchatek z prosiaczkiem grzbietami do góry i spali w najlepsze. Ho, ho! Zawołał Krzyś na cały głos. Prosiaczek ze zdumienia i strachu poderwał się na pół łokcia w górę, ale Puchatek spał dalej. To słoń, pomyślał prosiaczek z niepokojem, po czym chrząknął z lekka, tak żeby ani jedno słowo nie uwięzło mu w gardle i najspokojniej na świecie i całkiem po prostu powiedział tralala, tralala, czyli to, co o tym właściwie myślał. Ale nie rozglądnął się przy tym dookoła, bo jeśli ktoś rozgląda się dookoła i zobaczy nagle groźnego słonia patrzącego z góry, to może czasami zapomnieć o tym, co miał do powiedzenia. Rum tum tum, trala bum, zanucił Krzyś głosem niby Puchatka, ponieważ Puchatek ułożył kiedyś piosenkę, która brzmiała tralala, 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 rum tum tum, trala bum. Więc Krzyś ile razy ją śpiewał, zawsze to robił głosem Puchatka, co zdaje się w ten sposób najlepiej wychodzi. Powiedział nie to, co trzeba, pomyślał prosiaczek zatroskany. Powinien był powiedzieć jeszcze ho, ho. Więc może będzie lepiej, jeśli ja powiem to za niego. I w najdzikszy jak sposób, na jaki tylko mógł się zdobyć, powiedział ho, ho! Skąd się tam wziąłeś, prosiaczku? Zapytał Krzyś swoim zwykłym głosem. To straszne, pomyślał prosiaczek. Ten słoń najpierw udaje głos Puchatka, a potem mówi głosem Krzysia. I robi to po to, żeby mnie zmylić. I już zupełnie zmylony powiedział prędziutko i piskliwie. To jest pułapka na misie. I ja czekam, żeby w nią wpaść, ho, ho. Co to wszystko znaczy? I potem ja powiem ho, ho jeszcze raz. Co takiego? Spytał Krzyś. Pułapka na chochonie, powiedział prosiaczek zachrypłym ze strachu głosem. Ja ją właśnie zastawiłem i czekam na chochonia, żeby przyszedł.
Nie wiem, jak długo prosiaczek zachowywałby się w ten sposób, ale w tej samej chwili Puchatek obudził się gwałtownie i powiedział, że było ich szesnaście. Więc podniósł się i gdy wykręcił głowę tak, żeby podrapać się w to niewygodne miejsce w samym środku grzbietu, gdzie coś go łaskotało, naraz ujrzał Krzysia. Jak się masz? Zawołał radośnie. Jak się masz, Puchatku? Prosiaczek spojrzał w górę i nagle zrobiło mu się tak głupio i nieprzyjemnie, że postanowił już prawie uciec do morza i zostać marynarzem, gdy nagle coś zobaczył. Puchatku! Zawołał. Coś ci łazi po grzbiecie. I ja też tak sobie myślałem, rzekł Puchatek. Krzysiu, znalazłem małego, zawołał prosiaczek. Brawo, prosiaczku, rzekł Krzyś. I po tych dwóch pełnych otuchy słowach prosiaczek poczuł się znów szczęśliwy i postanowił, że już nie będzie marynarzem. Więc gdy Krzyś dopomógł im wydostać się z piaszczystego dołu, wszyscy trzej poszli sobie razem, trzymając się za ręce. A dwa dni potem królik spotkał przypadkiem w lesie Kłapouchego. Dzień dobry, Kłapouchy, powiedział. Czego szukasz? Czyś ty rozum stracił, odburknął Kłapouchy. Czego miałbym szukać, jak nie małego? Ale czy ci nie mówiłem, powiedział królik, mały został odnaleziony dwa dni temu. Nastąpiła chwila milczenia. Ha, ha, powiedział Kłapouchy gorzko. Dobry kawał. Tylko nie tłumacz się, proszę. To było do przewidzenia.